Dzień dobry, serdecznie zapraszam na transmisję telewizji kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota w dniu dwudziestego dziewiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dobry wieczór, zapraszam na dziś w kibelku. Jak zawsze bardzo ciepło, a jako że dziś w kibelku to informacje najważniejsze, a nie magazyn historyczny, to dziś nie zajmiemy się historią Cesarstwa Zachodniopomorskiego albo ubotami Imperium Perskiego lub Imperium Zachodniopomorskim, to już chyba mówiłem, to nieważne, bo przechodzimy do informacji, ponieważ gangi są w postrzaskù. Na terenie Wielkiego Księstwa Królików one się nawet rozpanoszyły już dalej, ale zajmiemy się tylko tymi pionami w Wielkim Księstwie Królików. Jest parę gangów, które dosłownie nic nie robią, nie zagrażają nikomu, sobie istnieją i stawiają im filmiki do internetu na TikToka i z tego tylko żyją i zarabiają tak faktycznie, oprócz tego, że czasami obalą śmietniki pod twoim blokiem. Więc wracając, to Mysz Elwira, która była gangsterką samotniczką, ogłosiła, że będzie robić jakieś dziwne akcje i zrobiła bodaj jedną albo w ogóle, mimo że pojawiła się w październiku dwa tysiące dwudziestego czwartego, to dostała parę listów z groźbami. I ona się tak przestraszyła, że środowisko Rudolfińskiej Partii Królików, bo to właśnie ta partia pisała te groźby, się tak przestraszyła, że dała się na policję pod względem takim, że teraz jest chroniona, a za to najprawdopodobniej obiecała, co jest pewnie pewne i tak się naprawdę stało, nie będzie już robiła żadnych akcji, ponieważ także w ogóle od tamtego czasu nie wyszła z domu. Dlatego także gang Elańska, czyli chyba już obecnie najsilniejszy gang, po tym jak gang Irokezów mocno osłabł w marcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, to powiedział po prostu, że potępia to, co robi Mysz Elwira, że łączy się z policją kniaziowską. Co, co to może znaczyć? Może to znaczyć, że teraz Zjednoczona Policja Kniaziowska i Mysz Elwira mogą wspólnie podniszczyć korzenie gangu Elańska, skłócać rodzinę Elańskich, którzy tworzą ten gang, albo zjednoczyć się także z gangiem Irokezów, który chciałby na pewno przyjąć miejsce numer jeden jako gang w Wielkim Księstwie Królików, który absolutnie nic nie robi. Chociaż gang Irokezów rozwoził jabłka po całym państwie. To jednak nawet czasem są dobre te gangi. Więc nie wiadomo, co będzie się działo, nie wiadomo, jak to będzie wyglądało. Po prostu przedstawiliśmy Państwu, co się może stać w najbliższym czasie w postaci tego, że gang Elańska wkrótce może się rozpaść lub w ogóle upaść, a Ela Elańska ze swoim psem Morelą i matką Rachelą i tak dalej, i tak dalej mogą uciec za granicę. Przechodzimy także do Zupełnie innej kwestii związanej z gangami, ponieważ w Wielkim Księstwie Królików został założony gang, który faktycznie będzie mógł coś robić i to nie będzie obalanie śmietników na twoim osiedlu, bo obalanie śmietników na osiedlu twojego sąsiada, a nie, bo to to samo osiedle jak sąsiad. Nieważne! Będą obalali dwa razy więcej śmietników. Jaki to jest gang, jak się nazywa i co to jest w dzisiejszych Króliczych Światowych Informacjach.